Te 50 osób to jest oczywiście jakaś tam umowa, ale dlatego, że my mamy różne potrzeby i te potrzeby nie mogą też uzasadniać otoczenia się małym gronem ludzi, dlatego że te potrzeby mogą być takie, że ja wśród małego grona, na przykład 8 osób, 12 osób, mogę nie znaleźć rezonansu na tą moją potrzebę. Ja lubię latać wieczorem do kina i to w ostatniej chwili, bo dużo pracuję, mam dużo zajęć, obowiązków i czasami o godzinie 6, pół do siódmej wieczorem widzę, że o, skończyłam, mam czas. Muszę mieć wśród grona swoich znajomych, wśród kontaktów w telefonie, a mam chyba tych kontaktów ze 130. No ale tych, do których ja mogę się odezwać w każdej sprawie, to mam właśnie kilkadziesiąt. Dzwonię. Oj, nie, kochana, nie mogę, myję głowę. Ja nie mogę, bo mam gościa. Nie mogę, bo za godzinę wraca z podróży mój mąż. Nie, ja to kina nie lubię. A ja już mam wyspecjalizowane potrzeby. Raz lubię kino, innym razem dzwonię. Dzisiaj od rana wydzwaniałam, kto pójdzie ze mną na koncert. Ale do filharmonii, nie na jazzowy.
A to już nie każdy, prawda?
A od jazzowego mam tam kogoś.
Tak. Tak.
I tak dalej. Więc proszę zobaczyć, to jest kwestia takiej prostej logiki, praktycznej.